Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku motocykl, który skradł serce Różala oraz w ostatnim czasie uczestniczył w imprezie zorganizowanej dla najznakomitszej śmietanki biznesowej tego kraju. Marian, nie nagrywaj, dawaj intro! Zanim przejdziemy do właściwego segmentu odcinka, zobaczcie krótką relację z naszego wyjazdu, który narzucił temat dzisiejszego materiału. Ostatnio wybraliśmy się z Hunterem i Brutalem na niecodzienną imprezę zorganizowaną w hangarze Ośrodka Szkolenia dla Pilotów Aero Poznań. Po przebytej pomyślnie odprawie zabraliśmy się do wypakowywania maszyn. Oczywiście przy tak szczególnych okolicznościach nie mogło zabraknąć sesji zdjęciowej, a po niej mogliśmy już przygotować naszą ekspozycję. Mieliśmy okazję nawiązać kontakty z wpływowymi ludźmi sukcesu i pokazać rzemiosło Nine Hills Motorcycles, które zresztą niejednokrotnie znalazło uznanie w ich oczach. Udział w evencie tak wysokich lotów to z pewnością poszerzenie horyzontów i znakomita okazja do prezentacji, a skoro o niej mowa, to przejdźmy do bohatera dzisiejszego odcinka. There we go! Zobaczcie, jaki mięsisty motherfucker, jaki forfeiter nas tutaj uraczył swoją osobliwością. Fatboy to motocykl absolutnie kultowy, który zdążył zapisać się na kartach historii, między innymi w filmie takim jak Terminator, gdzie Schwarzenegger ujeżdżał ten zajebisty motocykl w jednej z kultowych scen. Kilka słów odnośnie bazy, która posłużyła do budowy tego niezwykłego projektu. Konkretnie nabyliśmy ją u autoryzowanego dealera w Poznaniu. Motocykl jest po pierwszym właścicielu, który w jego oryginalnej formie zrobił 10 tysięcy kilometrów. Następnie motocykl trafił do nas i w blisko 4 miesiące zbudowaliśmy tego oto potwora.
Jak wiecie, fabryczny Fatboy jest dość charakterystyczny. Ma pełne koła, które odróżniają go od innych motocykli, ale również przednie zawieszenie z lampą, która nie da się pomylić z żadną inną. Choć seryjnie ten motocykl jest dosyć ciekawy i z pewnością może znaleźć uznanie w oczach potencjalnych klientów, dla nas jego wygląd był niewystarczający. Chcieliśmy zmienić go tak, aby mógł wpisać się w ogólną ramę projektu, który założyliśmy sobie na samym początku, a mianowicie chcieliśmy uzyskać motocykl, który w ogólnym rozrachunku i całej myśli stylistycznej będzie miał mocno nasycone geny retro. Prezentowany motocykl jest wyposażony w silnik Milwaukee 8, czyli dokładnie trzecią generację, która została użyta właśnie w tym modelu. Silnik ten jest chłodzony cieczą, co odróżnia go od tych, które były stosowane wcześniej w tym modelu. Pojemność tej jednostki napędowej to 107 cali, czyli 1745 cm sześciennych. Motocykl dysponuje mocą blisko 90 koni mechanicznych, co pozwala bardziej niż przyzwoicie poruszać się nim zarówno w ruchu miejskim, jak i na trasie. Ponieważ naszym głównym zamysłem było zrobienie motocykla w wymiarze nasyconym myślą retro, postanowiliśmy zmienić oblicze tego fabrycznie połyskującego srebrem silnika i zafundowaliśmy mu covery firmy EMD, które świetnie zgasiły całą jednostkę, jak również wprowadziły klimat motocykla dużo starszego niż jest w rzeczywistości. Z rzeczy, które postanowiliśmy wprowadzić w życie, realizując ten projekt, są oczywiście między innymi koła. Koła, które pochodzą z Breakouta, który de facto ma dokładnie taką samą ramę jak Fatboy. Jeszcze jednym modelem, którym dysponuje identyczną ramą, jest jedynie model FXDR, który nie jest już niestety produkowany. Po adaptacji kół od Breakouta przyszedł czas na zbudowanie body. Tylny błotnik udało nam się pozyskać z jednej z niemieckich firm Rix Motorcycles. Firma ta znana jest z wielu najwyższej jakości części, zarówno części body, jak i kół, czy też innych aluminiowych, customowych zamienników. Elementem, który zdecydowaliśmy zrobić własnoręcznie, jest oczywiście siodło. Mogliśmy co prawda kupić podstawę pod siedzenie również z firmy Rix Motorcycles, natomiast odpowiednik, który proponuje ten producent, jest w naszym przekonaniu nieco za krótki i kończy się mniej więcej w tej sekcji. Wymaga to później nałożenie pewnego covera właśnie na tą część ramy. Taki zabieg niespecjalnie wpisuje się w nasze oczekiwania, stąd decyzja o budowie własnego siedzenia. Ponieważ zdecydowaliśmy się użyć koła o średnicy 21 cali, musieliśmy zbudować przedni błotnik właśnie pod to koło. Jest wiele alternatyw, wiele zamienników, które możemy nabyć z katalogu, jednak żaden w 100% nas nie zadawalał, nie spełniał naszych oczekiwań, a przede wszystkim nie trzymał linii opony, która jest dla nas bardzo ważna i stanowi o wykończeniu całego projektu. Dlatego postanowiliśmy zbudować ten błotnik zupełnie od podstaw. Prace blacharskie wieńczy kierownica, która została w pełni wykonana ręcznie, jest naszego projektu. Idealnie wpisuje się w całą stylistykę, która została zawarta w tym projekcie. Kierownica jest niska, jednak nie tak rozłożysta jak ta prezentowana na przykład w Breakoucie. Ma lekkie podbicie w tej sekcji, co powoduje, że wydaje się nieco ciekawsza dla oka. Pozycja za kierownicą tego potwora jest naprawdę kozacka.
Jeździ się na nim znakomicie. W moim przekonaniu dużo lepiej niż na oryginalnych kołach, które są po prostu za grube. Z przodu 160 nie daje poczucia kontroli tak bardzo jak 120 czy 130. Z rzeczy, które zostały wykonane jeszcze ręcznie, jest wcześniej wspomniana galanteria skórzana, czyli co? Czyli co, Marian? Czyli co?
Sakwa.
Czyli sakwa. Sakwa, która widoczna jest z lewej strony motocykla. A, przepraszam, ostatnim elementem wykonanym ręcznie u nas w firmie jest mocowanie tablicy rejestracyjnej, które jest inne niż to dostępne w katalogach. Idealnie patrząc z tyłu licuje się z rantem opony. Możesz przejść, misiu kolorowy, trochę do tyłu i pokazać właśnie tą sekcję. Tak powinna kończyć się każda tablica rejestracyjna. Nie powinna wystawać na boki. Nie będzie to psuło całej linii motocykla. Tylne zawieszenie to oczywiście amortyzator firmy Thunderbike, której myślę, że nie trzeba przedstawiać. Zawieszenie to umieszczone centralnie pod fotelem podnosi się za sprawą joysticka. Motocykl jest aktualnie gotowy do jazdy, a tuż po skończonej jeździe opuszczamy błotnik na oponę, dzięki czemu linia motocykla jest jeszcze czystsza i bardziej klarowna. Uzupełnieniem całego projektu zawsze jest wydech oraz dobrze dobrany filtr powietrza. W tym przypadku zdecydowaliśmy się na filtr firmy Performance Machine, który jest zarówno nowoczesny, ale również świetnie wpisujący się w retro vibe. Została dodana siatka, która bezpośrednio nawiązuje do chociażby tych elementów użytych na górze zbiornika paliwa. To jest oryginalny korek paliwa. To natomiast jest pewnego rodzaju...
Głośnik.
Nie, to jest tylko taki fake, jak widzicie, dla symetrii.
Dla symetrii.
Generalnie jeszcze jedno, a może dwa słowa na temat samego wydechu. Wydech zawsze musi pasować oczywiście do całego designu, jaki sobie obierzemy, natomiast dobrze jest, jak on będzie na przykład obniżał linię całego motocykla. W tym przypadku dokładnie tak się stało. Wydech Bassani 2 w 2, który absolutnie podbija wrażenie niskiego motocykla.
Razem z pneumatyką, która obniża zupełnie ten motocykl, w zasadzie sadza go na glebie. Wygląda to turbo zajebiście. Z tej samej serii co korki są również manetki firmy Kuriakin. Z firmy Kuriakin pochodzą również lusterka. Przednie kierunkowskazy to oczywiście mini LEDowe z firmy Thunderbike. Ostatnim elementem, o którym absolutnie należy wspomnieć, jest ekskluzywne malowanie wykończone oryginalnym 24-karatowym złotem. Jak widzicie, są to płatki złota, które zostały przyklejone na grafikę. Oryginalne złoto, nie jakaś podróbka fejkowa. Tak więc efekt, który tutaj widzicie, jest nieudawany. Malowanie wykonały dla nas siostry Air Sisters, które od lat zajmują się aerografią i z których usług zachęcam skorzystać. Okay, moi drodzy, mam nadzieję, że motocykl przypadł Wam do gustu i podobnie jak Różal zachwycacie się jego wdziękami. Dajcie znać, co o nim myślicie. Wyraźcie swoją opinię w komentarzach. Jeśli coś nie spełniło Waszych oczekiwań, nie wpisało się w Wasze gusta, możecie sobie darować. I don't give a fuck. Mi ten motocykl się podoba, Różalowi również. Z pewnością podobać się będzie również przyszłemu właścicielowi. Jeździ genialnie, brzmi zajebiście, czysta linia, super podzespoły. Czego chcieć więcej?
Pamiętajcie, custom to przede wszystkim pomysł. Umiejętna, stosownie dobrana i konsekwentna selekcja części do wcześniej obranej wizji. Nie każdy przerobiony motocykl musi krzyczeć zaawansowanym, w pełni ręcznie robionym body. Ważny jest spójny charakter, odpowiedni dobór komponentów, no i oczywiście jakość. So, my dear friends, nie zawsze więcej znaczy lepiej. Do następnego odcinka.